Witajcie, kochani. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym troszeczkę porozmawiać o, o tym, dlaczego my tak nie lubimy tego człowieka. Słuchajcie, wiem, że to czytałam na rozmowie z Polem, ale chciałabym to jeszcze raz przeczytać to zdanie, żeby, żeby nad tym się zastanowić. To zdanie z mojej książki, które wydaje mi się kluczowe dla tego wszystkiego. Nie chodzi o to, żeby stać się duchową istotą, bo tym już jesteśmy, ale żeby duchowa istota dotknęła materii i spełnienia w niej jako materialny człowiek. To wydaje mi się jest klucz wszystkiego. Odwrócenie tego wektora. Ja wiem, że to się kłóci. Kłóci się z nami, bo życie człowieka wydaje się tutaj bardzo ciężkie. Zresztą słuchajcie, od dawien dawna ludzie zastanawiali się, dlaczego, dlaczego to tak wygląda, dlaczego to, to ich spotyka. To cierpienie, te wszystkie meandry, które tam w nich są, nieszczęśliwe miłości, śmierci najbliższych, wojny, kataklizmy i tak dalej, i tak dalej. I ludzie doszli do wniosku, że to musi być jakaś siła wyższa. Siła wyższa, która determinuje los człowieka, która na ten los wpływa, która może się na człowieka obrazić, może go karać za jego nieposłuszeństwo. Widzicie, to pokutuje do tej pory, słuchajcie. Do tej pory to pokutuje, bo słuchajcie, popatrzcie, popatrzcie, jak to wygląda obecnie. Religie, te, które, z którymi współcześnie możemy się zetknąć, mówią o tym, że z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Że, że jesteśmy niczym jako człowiek. Że to jest jakaś wada, <laughs> jakaś niedoskonałość w boskim, wspaniałym świecie. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, jeżeli to jest niedoskonałość, to dlaczego Bóg taką niedoskonałość stworzył? Jeżeli to jest taki marny pył, to, to, to po co mu to było w ogóle? Bawić się w takie stworzenie, tak niedoskonałe. To widzicie, to się wszystko kupy nie trzyma. To stworzenie stworzone przez tego jakiegoś stwórcę, źródło i tak dalej, nie jest tym, czym powinno być według tych wszystkich religii. Jest teoretycznie dla takiego Boga no, nie powinno stanowić problemu, żeby to stworzenie po prostu usunąć.
Jeżeli jest takie niedoskonałe. Z drugiej strony, widzicie, my mamy się modlić do Boga, my mamy z Nim rozmawiać, my mamy stosować Jego przykazania i tak dalej, i tak dalej. A one co nam mówią? Jak żyć, jak, jak takim zwierzątkom dzikim. Nie zabijaj, nie kradnij, nie cudzołóż, takie podstawowe rzeczy. Jeżeli Bóg stworzył tak infantylne stworzenia, którym trzeba powiedzieć, jak mają żyć, czego mają nie robić, no to nie wiem, czy takie stworzenie w ogóle byłoby warte zachodu. To byłoby jakieś, to byłoby jakieś głębokie nieporozumienie. Z drugiej strony duchowość, która w tej chwili znowu, znowu to jest następna forma religii. No i, i tutaj dla mnie to nie ulega kwestii, dlatego że tworzy się dokładnie mitologia taka sama, znaczy nie taka sama, ale, ale na tej samej zasadzie tworzy się mitologia, gdzie, zobaczcie, ludzie kompletnie nie rozumieją pojęć, którymi operują. Choćby to światło, czym ono jest. <laughs> Czy te wibracje. Zobaczcie, co się dzieje w religiach tych instytucjonalnych, powiedzmy w ten sposób. Trzeba się modlić do Boga. A tutaj trzeba medytować, żeby dotrzeć gdzieś, żeby się zjednoczyć ze źródłem. To tylko zmiana nazwy jest. Zmiana nazwy i zmiana tego, co się robi. Wszystko jedno, czy to jest modlitwa, czy medytacja. To jest dalej tkwienie w zewnętrzu. To jest dalej oddawanie swojego życia, że tak powiem, swojej, swojej woli, woli, tak, wolnej woli. Jakiemuś czemuś, co jest gdzieś tam. Tak już w rozmowie z Polem wspomnieliśmy. Słuchajcie, dążenie do tego Boga, tego światła i tej bezgranicznej miłości, Bóg jest miłością. No to jaki Bóg jest miłością? Jeżeli Bóg jest miłością, jest również nienawiścią. Bóg jest wszystkim. Dążymy do jakiejś części Boga, która nam odpowiada i która ma ściągnąć z nas ten problem, który, który mamy z tym życiem jako człowiek. Myślimy, że jak pójdziemy gdzieś w jakieś sfery, które ten Bóg dla nas przygotował, to źródło, że będziemy się pławić w tym świetle i, i w tej Jego bezwarunkowej miłości, to że to załatwi nasze problemy. Zobaczcie, jakie to jest prymitywne. To jest to samo, co robiły wszystkie religie. Ucieczka. Po prostu to samo. I zwalenie winy na kogoś innego, bo nie rozumiem, co się w, mo- w moim życiu dzieje, że ono wygląda tak, a nie inaczej. Słuchajcie, traktujemy tego człowieka jak dopust Boży, jak jakąś karę. <laughs> Stąd te wszystkie legendy o upadłych aniołach i tak dalej, o te, te wszystkie mity, żeby jakoś wytłumaczyć sobie swoją indolencję. I to trzeba otwarcie powiedzieć, swoją własną indolencję, że nie potrafimy sobie poradzić z tym wszystkim, z tą całą materią, z tym swoim wnętrzem, z tym wszystkim, co nas spotyka. Nie potrafimy tego sami w sobie rozpracować. Ale słuchajcie, <laughs> no właśnie to jest to. Trzeba odwrócić ten wektor. Odwrócić ten wektor. My już jesteśmy duchową istotą. Jesteśmy. Jesteśmy tym Bożym stworzeniem, tym wyświetleniem w umyśle absolutu, tym wszystkim już jesteśmy. My już jesteśmy w swojej istocie tacy, jacy tutaj jako ludzie staramy się być, do czego dążymy. Zobaczcie, jaki absurd. Zwalamy to wszystko na jakiś plan jakiejś duszy, na, e, że dusza odrabia tu jakieś lekcje. Słuchajcie, zobaczcie, jakie to wszystko jest, <laughs> jest śmieszne. Po prostu śmieszne. Tłumaczenie sobie swojej własnej indolencji na wszystkie możliwe sposoby, tylko nie branie pod uwagi tego, że ja mogę tutaj rozpoznać to wszystko. Że ja nie jestem jakąś tam duszą, która tutaj przyszła, bo ma jakieś karmiczne lekcje do odrobienia albo jakieś inne takie rzeczy. Ja jestem jaźnią, która tutaj zeszła. Co może być tożsame z duszą, ale, ale w tym momencie trzeba to odebrać zupełnie inaczej. To nie jest żadna lekcja. Ja jestem jako ja, jako wyświetlenie absolutu. Ja jestem wszystkim w potencjale. Wszystkim. Ja już jestem tym, do czego tutaj jako człowiek dążę. Ja już nie potrzebuję się udoskonalać. Ja potrzebuję rozpoznać swoje aspekty. To jest to, po co ja tutaj przyszłam. Po to, po to ja uruchomiłam ten obrazek tego człowieka, żeby, żebym ja jako jaźń, świadomość, dusza, jakkolwiek by tego nie nazwać, żebym ja sobie zobaczyła, jak to jest być człowiekiem, czym jest człowieczeństwo.
Nie uciekać od tego, tylko tego doświadczyć. Słuchajcie, jak się odwróci ten wektor, jak się popatrzy na to wszystko, czym jesteśmy z poziomu jaźni właśnie, to w tym momencie okazuje się, że ja do niczego nie muszę dążyć. Kompletnie do niczego. Do czego mam dążyć? Do tego, czym już jestem? To tak jakby profesor matematyki na przykład nie zdawał sobie sprawy z tego, że jest profesorem matematyki i poszedł jeszcze raz na studia matematyczne, żeby zostać profesorem matematyki. To <laughs> dokładnie tak to, słuchajcie, wygląda. No, trochę, trochę właśnie absurdalnie, wiecie. I to odkąd to zauważyłam, ten, odwróciłam ten wektor, to jest zupełnie inne postrzeganie tego wszystkiego, bo widzicie, jak my rozpoznajemy, czym jest człowiek, to w tym momencie, jeżeli to jest dla nas klucz doświadczenia tutaj, zobaczyć, czym jest człowiek, nie uciekać od tego człowieka, nie pogardzać nim, nie, nie wiem, nie chcieć zamykać tego obrazka, nie chcieć z niego uciekać, nie chcieć gdzieś dążyć do jakiegoś czegoś, czym, czym już jestem. Ja wiem, że czasami jest ciężko. Wiem, ale ciężko jest dlatego, że nie rozpoznajemy tego wszystkiego, nie rozpoznajemy tych wzorców, które nami rządzą, tych programów. Najlepiej, żeby ktoś to zrobił za nas. Ostatnio <laughs> tak, był, był taki fajny komentarz pod filmem, że no trzeba by było zrobić coś takiego jak książka kucharska, gdzie byłby przepis na to, jak tutaj to wszystko zrobić, jak się od tego wszystkiego uwolnić i tak dalej. I że to powinien być przepis. No tak, ale <clears throat> uświadomimy sobie, że nawet jeżeli jest przepis, to ugotować musimy sami. Sami musimy rozpoznać składniki, kupić je, przynieść do domu, połączyć je i w odpowiedni sposób przetworzyć, żeby wyszło to, czego ten przepis dotyczył. Z drugiej strony są przepisy na duchowego człowieka na przykład, świadomego człowieka, że świadomy człowiek robi to, to i to, a tego, tego i tego nie robi. Bo człowiek ma świadomy, ma postępować tak, tak i tak, ma mieć taki i taki wzorzec. Właśnie wzorzec, słuchajcie, to jest znowu, znowu wzorzec, to jest y, <laughs> nic innego jak nowy program, który sobie wgrywamy. I, i czy to jest mądre? Słuchajcie, znam ludzi, którzy przez naście lat Prowadzili życie świadomego człowieka, odżywianie, bio, jakieś tam biożywność i tak dalej, i tak dalej. A w środku był tak ogromny konflikt wewnętrzny, że mimo medytacji, zdrowego żywienia i tak dalej, i tak dalej, rozchorowali się na raka na przykład. To, to nie jest, słuchajcie, przepis na, na zostanie świętym. Tu jest święta Trójca tutaj, to jest zrozumienie ducha, ciała i psychiki człowieka. To jest ta święta Trójca. I w momencie, kiedy to jest wszystko w równowadze, spójne, kiedy my jesteśmy sobą autentycznym, to dopiero wtedy to wszystko działa. Dopiero w spójności to wszystko działa, dlatego że algorytm tej przestrzeni, jeżeli tak to można nazwać, właśnie działa na takiej zasadzie, że on wytknie nam każdą niespójność. Sami sobie wytkniemy, no bo to przecież jest, jest, jest nasza rzeczywistość, nasz obraz rzeczywistości. To słuchajcie, nikt nikomu do głowy nie wejdzie i nie poprzestawia. Taka jest prawda. Na samym końcu, jak już mamy wiedzę, zostajemy z tą wiedzą sami. Sami. I tylko nasza, nasze zrozumienie, nasza, powiedzmy, może to niezbyt dobre określenie, ale, ale go użyję, nasza wewnętrzna praca, nasze wewnętrzne zrozumienie, czym jestem, daje dopiero jakiś efekt, ale w połączeniu tych wszystkich części. A my walczymy ze sobą, z systemem, nie staramy się zrozumieć, a staramy się odizolować od jakiejś części siebie. Zamykamy oczy i tak jak małe dziecko, myślimy, że jak zamkniemy oczy, to coś przestaje istnieć. Nie przestaje. Dalej w nas jest. I możemy się oszukiwać, bo to, to oczywiście, ale, ale efekt tego jest taki, że, że no niestety <laughs> potem się to kończy jakąś traumatyczną sytuacją czy, czy powtarzaniem wzorców. No to nie chodzi o to, żeby zamknąć na coś oczy, tylko chodzi o to, żeby, żeby to przetworzyć w sobie, żeby zobaczyć, co tam się w nas dzieje. To jest klucz wszystkiego. Ludzie trawią życie, słuchajcie, na walkę ze sobą, na walkę z systemem, na stanie się duchem już za życia człowieka. A jeżeli to wcale nie o to chodzi, jeżeli to jest wręcz odwrotnie, jeżeli duch przyszedł doświadczyć człowieczeństwa, To jeżeli odwrócimy ten wektor, to może taka moja propozycja, zacznijmy się cieszyć tym, że jesteśmy człowiekiem. Zacznijmy z tego korzystać. Zacznijmy się tu bawić po prostu. Zacznijmy tego używać, zamiast od tego uciekać. Paradoksalnie powiem wam, nie dążenie do duchowości, a rozpoznanie człowieczeństwa zakończy nasz pobyt tutaj. Paradoksalnie reinkarnacja jest tym <clears throat> dla tych, którzy z tym człowiekiem się boksują, którzy nie potrafią czerpać radości z bycia tym człowiekiem. I będą tu wracać do momentu, kiedy, kiedy tego nie zrozumieją, tej, tej prostej prawdy, ale będą wracać na własne życzenie. To nie jest, ja, ja nie, absolutnie nie straszę was w tej chwili, tylko to jest logiczny wniosek. Jeżeli jaźń przyszła tutaj, żeby doświadczyć człowieczeństwa, to uciekanie przed tym doświadczeniem utrzymuje to doświadczenie przy życiu. Logika. Logika. Słuchajcie, ja cały czas staram się wam powiedzieć jedną rzecz. Nie przyjmujcie wzorców. Nie przyjmujcie nowych wzorców. Już naprawdę dużo tego mamy. Za dużo. I zacząć być sobą. Pomyślcie sobie, o ile łatwiej by wam się tutaj żyło w momencie, kiedy nie mielibyście wobec siebie oczekiwań, że mam być taki, siaki czy owaki. Że mam spełniać jakieś tam warunki, które narzuca mi jakiś model funkcjonowania tutaj. Wszystko jedno, czy religijny, duchowy, polityczny, czy jakikolwiek. Że jesteście autentycznym sobą. Zobaczcie, jaka to jest wolność. Zobaczcie, jaka to jest prostota życia wtedy. To jest klucz wszystkiego. I zobaczcie, nawet to, to słynne, ten słynny cytat. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kto? Kto jest? Jesteśmy już w duchu. Jesteśmy w świadomości. To wyświetla się wszystko w świadomości. Wewnątrz, nie na zewnątrz, wewnątrz. Człowiek jest wewnątrz nas. Odgrywamy tutaj rolę człowieka. Tak jak w grze komputerowej. To, to jest bardzo dobry przykład. Gra komputerowa i człowiek. Spójrzcie na swojego człowieka z sympatią, z empatią. Zobaczcie, co tam się w nim kotłuje. Dlaczego wasz człowiek jest nieszczęśliwy? Dlaczego odgrywa przez cały czas te same dramaty?
W momencie, kiedy, kiedy to zrozumiecie, kiedy tego dotrzecie do tego, kiedy to rozpoznacie, wtedy zaczniecie żyć szczęśliwie. W momencie, kiedy nie odrzucamy żadnej części siebie, wiedząc, że ona jest, ale ze świadomością, że to wszystko jest mną, ale nie muszę tego używać. Nie muszę się od tego odwracać, nie muszę tym pogardzać, nie muszę tego chować w sobie. To też ja. Też ja jako człowiek. Po to tu przyszłam. Po to tu przyszłam tego doświadczyć. I zamykanie się w ramach religijnych, duchowych, ezoterycznych, to jest przyjmowanie nowego programu. Nowego programu na życie takie, a nie inne, określone w jakiś sposób, z określonymi wymaganiami, do których trzeba się dostosować. A my możemy tutaj żyć bez tego. Bez jakichś programów, które, które musimy spełniać, według których musimy żyć. Możemy tu żyć wolni. Jasne, ktoś powie, materia ogranicza. Tak, ale, ale to jest właśnie doświadczenie w materii. Człowieka w materii. I właśnie po to jest, po to jest konferencja. To, wiecie, to jest tak jakby nowe narodziny. Zupełnie inne postrzeganie, uwolnienie się od tego wszystkiego, od tych nowych programów. Rozwój czy nowa religia? No właśnie. A może ani rozwój, ani nowa religia. To jest dla mnie bardzo istotny moment, słuchajcie, bo ja zrozumiałam, w końcu to zrozumiałam, że ja tu przyszłam doświadczyć człowieka. I, i chcę zrobić wszystko, żeby dla mnie i dla innych, którzy będą chcieli pójść tą drogą, żeby życie było lekkie, łatwe i przyjemne. Dlatego ta konferencja będzie dla mnie takim symbolicznym zamknięciem tej całej duchowej drogi. W każdym aspekcie. To, co wiem, już wiem. To wszystko, co wiem, macie tutaj na kanale. To, co do tej pory na temat, rozmawialiśmy na temat systemu, algorytmu, nas, konstrukcji tego wszystkiego, jak to działa i tak dalej. To wszystko jest na tym kanale już. Wszystko jest. I teraz powiem Wam, po konferencji bardzo mocno ruszy kanał Strefa Zodiaku Astrologia Integracyjna, bo chcę te dwie rzeczy rozdzielić, tak jak na konferencji. Jest, są dwie części tej konferencji. Zna, znakomita część dotyczy duchowości i będzie już y, mój pierwszy wykład y, z tej drugiej strony, po zamknięciu drzwi. Zrozumienie człowieka.
Czym on jest, jak sobie z tym człowiekiem poradzić, jak tu żyć szczęśliwie, jak wygląda wzór na człowieka, <laughs> jak możemy go samodzielnie sobie rozpracować. Zresztą na ten temat jest książka ogromna, już przyszła, słuchajcie, jaka śliczna. O, naprawdę, wiecie, cieszę się. <laughs> Dzieło chyba mojego życia. No, pierwsze. <laughs> Zobaczymy, jakie będą następne. I słuchajcie, właśnie zamknąć, zamknąć, zamknąć te drzwi za sobą tych wszystkich oczekiwań wobec siebie, wymagań, oczekiwań, tych cudzych y, jakichś programów, y, tych, tych wszystkich jakichś y, dziwnych połączeń. To wszystko koniec, koniec. Dla mnie to jest koniec tego. Koniec i, i właśnie konferencja będzie początkiem czegoś zupełnie innego, czegoś prostszego, czegoś, czegoś, co da radość życia. Radość życia, bo słuchajcie, trawimy tutaj ten czas, który mamy na dążenie do jakichś rzeczy, które już mamy, do, do robienia czegoś, spełniania jakichś oczekiwań, jakiegoś modelu, który jest nam do niczego niepotrzebny. A my tu mamy po prostu jako człowiek rozpoznać pełnię człowieczeństwa i, i po rozpoznaniu po prostu się cieszyć. Cieszyć się życiem. Cieszyć się każdym dniem. Dążyć do rzeczy, które są materialne. Do, nie wiem, jeżeli ktoś chce być bogaty, niech będzie bogaty. Jeżeli ktoś chce śpiewać, niech robi karierę. Jeżeli ktoś chce pomagać ludziom, niech pomaga ludziom. Ale bez dokładania do tego ideologii. Po prostu robię to, co wypływa ze mnie, z autentycznego ja. O to w tym wszystkim chodzi. Słuchajcie. Dlatego jeszcze raz was zapraszam serdecznie na konferencję, bo, bo zawsze miło mi się z wami spotkać i, i naprawdę czekam na to. Bo tak zawsze mówię, mówię, mówię i nie widzę nikogo, tylko monitor przed sobą i, <laughs> i to są dla mnie takie fantastyczne momenty, kiedy mogę się z wami spotkać. Także na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że trochę, trochę do myślenia, do przemyślenia, jeżeli będziecie mieli ochotę. I cóż, do usłyszenia następnym razem.